Są badania, y, które pokazują, że dorośli, y, przeglądając y, różne konta na social media, czyli dorosłe osoby już z ukształtowanym, ukształtowaną tożsamością, tak, z tym takim stabilniejszym układem nerwowym, po dwudziestu minutach przeglądania social media czują się gorzej, niezależnie jak wyglądają.
Tożsamością. Tak, ale dlaczego? Dlaczego? Dlatego, że w social mediach to, co my widzimy, jest zawsze wyidealizowane.
Tak.
My nie pokazujemy tam naszych wad, my nie pokazujemy tam naszych problemów, naszych um, potknięć.
Mhm.
Tam są tylko nasze sukcesy, tak? To wtedy, kiedy wjeżdżamy na wakacje zagraniczne, to wtedy, kiedy sobie coś nowego kupimy, kiedy sadzimy pierwsze drzewa w naszym ogrodzie, tak?
Mhm.
Kiedy nasze dziecko zdobywa jakąś nagrodę, my tym się chwalimy. I nagle tak zderzenie z rzeczywistością, ale ja dzisiaj nie odniosłam żadnego sukcesu ani wczoraj. A oni tyle sukcesów odnoszą. Wypadam blado, wypadam nijak.
Mhm.
I w konsekwencji, naturalną konsekwencją jest, myślę sobie, jestem niewystarczający, jestem gorszy. A co dopiero dziecko?
Co dopiero dziecko, więc ważne jest pokazywanie dzieciom, że dorośli są nieperfekcyjni, że my też się boimy, że my też popełniamy błędy, że też mamy wątpliwości, że nie wiemy w ogóle, że też się boimy porażki, że też mamy lęk przed oceną, niezależnie od naszej samooceny.
Tak. Błędy. <laughs> I to bardzo dużo. Tak.
No są sytuacje rzeczywiście, że przechodzimy dosłownie przez to samo, co oni.
Także to nie jest po prostu nam obce, prawda? Może inaczej sobie z tym radzimy, ale też jesteśmy ludźmi i doskonale rozumiemy pewne rzeczy.
Tak, tak, tak. Mhm.